Jesteśmy w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej, gdzie już 13 listopada kolejna, trzecia już edycja konferencji dotyczącej zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Z nami Marta Krupa, Fundacja Today.
Tomorrow, Together, dzisiaj, jutro razem.
No właśnie, i tak ta fundacja się nazywa. A teraz powiedzmy, co w tym roku na tapecie, jeśli chodzi o tematy konferencji.
W tym roku troszkę inaczej. Po pierwsze, zmiany, jakie będą, to tym razem nie dzieci i młodzieży, a nastolatkowie. Budowanie relacji i komunikacja z nastolatkiem. W tym roku na to kładziemy duży nacisk i zmieniamy też godzinowo odbycie konferencji. Tym razem nie z rana, a słuchając oczekiwań nauczycieli, pedagogów i rodziców, robimy ją trochę później, więc od 14 do 18, żeby dostępność była dla większej grupy odbiorców. Trzecia zmiana, tym razem na konferencji nie prosimy młodych ludzi, prosimy tylko i wyłącznie dorosłych. Zmieni się trochę właśnie ta formuła, że tym razem chcemy porozmawiać tylko z dorosłymi, żeby ten przekaz był troszeczkę inny, mocniejszy. Kto będzie tym razem? No, tym razem będą zupełnie nowe osoby na konferencji. Staramy się zawsze tak to też układać, żeby jednak te osoby się nie powtarzały, ale jednocześnie żeby były wyjątkowe. Zresztą no, wszystkie osoby, które do nas przyjeżdżają, są naprawdę bardzo wyjątkowe. I będzie ważna osoba, bo będzie Rzecznik Praw Dziecka, pani Monika Horna-Cieślik, która przyjęła nasze zaproszenie i powie ze swojego punktu, jak wygląda właśnie problem komunikacji i budowania relacji z nastolatkiem. A o tym może powiedzieć też bardzo dużo, ponieważ współpracuje właśnie z nastoletnim azylem, a oni mają też świetny kontakt z nastolatkami, z młodymi ludźmi, więc jej głos będzie bardzo ważny w tym wszystkim.
Jeszcze nie była chyba w regionie lubuskim, nie uczestniczyła w tego typu wydarzeniu, to też będzie dla niej nowe doświadczenie po objęciu funkcji, prawda?
Tak, dokładnie.
Także to będzie ciekawy wątek, kto jeszcze, bo tutaj jest pełna lista.
Będzie doktor psychiatrii, ale to nie jest tylko doktorem, tylko jest lubuskim konsultantem wojewódzkim w dziedzinie psychiatrii dzieci i młodzieży, doktor Przemysław Zakowicz. On przyjedzie do nas z Zaboru, z Zielonej Góry, bo tam właśnie jest lekarzem. Niesamowity młody człowiek, lekarz, który ma głowę pełną pomysłu, ale też taką Formę przekazu, która dociera naprawdę do wszystkim. Osobiście jak go usłyszałam, jestem jego wielką fanką i jego podejścia, zdrowego podejścia i takiego nowatorskiego. I to chyba jest taki kolejny krok w zmiany, które są potrzebne właśnie u nas konkretnie w Gorzowie, tak? Które popchną nas do dalszych działań i wypuszczą nas trochę, wypchną nas z tej strefy komfortu, że zrobiliście już trochę, jest fajnie, ale nie, nie, nie. Mam taką nadzieję właśnie, że oni nas popchną, idźcie i róbcie jeszcze więcej, bo tego potrzeba dla młodych ludzi.
Kto jeszcze z tych panelistów, bo mam jeszcze trochę pytań, ale nie chcę wyczerpać tego akurat wątku.
Tak, ostatnia panelistka to jest coach, kobieta, która prowadzi wspaniałe wychowanie. Można ją na Facebooku czy Instagramie właśnie pod tym tytułem znaleźć, Wspaniałe wychowanie, Izabela Kucińska-Świgost. Kobieta, która prowadzi właśnie podcasty dla rodziców związane z nastolatkami i młodymi ludźmi.
Czyli dzisiaj jakby tegoroczna edycja, grupa odbiorców to są jednak pedagodzy, nauczyciele, osoby i rodzice, osoby, które po prostu pracują na co dzień z młodzieżą.
I rodzice, absolutnie, tak.
Dlaczego tak?
Dlatego, że zmiany, które się odbywają, może inaczej. Jeżeli jest młody człowiek i on potrzebuje jakichkolwiek zmian, to przede wszystkim zmiany, które muszą się odbyć, to muszą się odbyć w jego otoczeniu. To nie on sam musi się zmienić, tylko to my jako dorośli musimy pokazać, jak robić, żeby było dobrze, jak pomóc, otworzyć oczy, bo czasami z tą miłością, którą my mamy w sobie, a mamy ją przeogromną, to właśnie popełniamy pewne błędy, boimy się coś zrobić, bo chcemy dobrze, bo to jest jednak lęk, a tu my musimy się zmienić. Jest takie afrykańskie przysłowie, że do wychowywania jednego dziecka potrzebna jest cała wioska. I to jedno dziecko i ta cała wioska to jest szkoła, to jest przede wszystkim dom, to są bliscy, to jest rodzina, to są przyjaciele, ale przede wszystkim to są właśnie te osoby dorosłe, bo jak jedno dziecko choruje, to choruje cała rodzina, więc my też chcemy pokazać, że wsparcie każdego człowieka musi się odbywać od góry, od nas, od rodziców, od nauczycieli.
Czyli musimy zacząć od siebie. Łatwo dzieciom czy młodemu człowiekowi powiedzieć, no powiedz co u ciebie, podczas gdy sami nie umiemy opisać tego, co u nas.
No, dokładnie.
I czy to daje odpowiedź? Czy takie spotkanie będzie, no właśnie, co ma dać rodzicom, nauczycielom, pedagogom? Czy da odpowiedzi na pytania, które ich frustrują?
Jestem przekonana, że tak, że na pewno otworzy się im kolejna ścieżka, którą będziemy podążać i my, i oni, i wszystkie osoby, które są tym zainteresowane, bo to jest też sygnał właśnie od nich, zbierany przez ten cały czas, że nauczyciele, pedagodzy, rodzice, psychologowie potrzebują wsparcia, rozwoju, jak robić, jak patrzeć, co jeszcze zmienić, w którą stronę iść, jak wysłuchać, jak pomóc, co powiedzieć, jak podstawową rzeczą, którą my jako dorośli nie jesteśmy uczeni, bo my tego nie byliśmy uczeni, były inne czasy w zupełności, to jest po prostu nazywanie emocji. Ten młody człowiek, my też zresztą jako dorośli nie potrzebujemy rad, no bo jeżeli ktoś nam coś radzi, no to przecież nie chodzi w naszych butach, tak? Nie śpi w naszym łóżku, nie wie, co nas boli, jak my żyjemy, jak funkcjonujemy. A zwyczajne określanie tego, co faktycznie widzimy. Widzę, że ci jest ciężko, masz prawo do tego, żeby się źle czuć, tak? Widzę, słyszę, jestem. I to tak naprawdę tego powinniśmy się nauczyć. My jesteśmy taką matką dobrą radą. My ci powiemy, co zrobić, bo ja to wiem. Raz, dwa, trzy, obcykamy wszystko i będziesz żył pełnym szczęściem. No niestety tak to nie wygląda i musimy się właśnie nauczyć tych prostych, podstawowych rzeczy, żeby trochę zwolnić, żeby trochę się zatrzymać, popatrzeć, poobserwować, a największą trudność mają nauczyciele. No bo zobacz, z klasy 30 osób, 30 uczniów, jeden nauczyciel. Jak on ma znaleźć, jak on ma zaobserwować?
Psychologów brakuje, pedagog jeden na szkołę, nie?
Tak.
Więc to tu w domu się zaczyna.
Także
Swoimi działaniami już wielokrotnie pokazałaś, że tego typu spotkanie czy presja społeczna ma sens. Efektem jest między innymi Centrum Zdrowia Psychicznego, rozszerzona ta paleta działań dla dzieci i młodzieży. Ale to nie jest jeszcze koniec działań, czyli co przed nami. Tak jak mówiłaś o tym, że pan konsultant także mówi o tej sieci rozszerzonej, czego potrzeba w Gorzowie do pełni szczęścia, jeśli można tak nazwać.
no, o tym to najlepiej pewnie powie kierownik Centrum Zdrowia Psychicznego, dr Olga Pazdan, która naprawdę ma ogromną wiedzę, ale przede wszystkim ma ogromne serce do tego, żeby właśnie wprowadzać zmiany, pomagać, wspierać. Jest niesamowitym człowiekiem i to ona może powiedzieć, czego najbardziej potrzebujemy. Na pewno potrzebujemy mieć trzeci stopień referencyjny, czyli oddział całodobowy dla dzieci, które potrzebują tego, bo im dziecko jest bliżej domu, tym lepiej. A nie może być tak, że dziecko z Gorzowa jedzie do Zaboru, tak? Że tam z dala od rodziny, że tu jeszcze Gorzów to pół biedy, ale zobaczmy nawet przez komunikację, problem komunikacyjny, nie każdy ma swój samochód, żeby tam dojechać, pieniądze, żeby wydać na paliwo, ale też z powiatu tu u nas, części północnej, no to jest niesłychanie ważne, żeby jednak w tym Gorzowie Był ten ośrodek całodobowy, żeby on się rozrastał, żeby była większa ilość specjalistów przede wszystkim, tak?
Z dala od rodziny.
Psychiatrów dziecięcych, psychologów i psychoterapeutów dziecięcych. Tego ciągle nam brakuje. Terminy są bardzo długie, jeżeli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia i tak samo niestety są długie już, jeżeli mówimy o prywatnych, no bo po prostu tych specjalistów ciągle nam brakuje.
Jest bardzo dużo potrzeb, co zauważane jest w szkołach, tych dotyczących różnego rodzaju neuroróżnorodności dzieci. Dzieci z dysleksjami, dzieci z zaburzeniami, z jakimiś zespołami Aspergera i tak dalej. Tego jest multum. Szkoły to mam wrażenie, nie wiem, czy też odnosisz takie wrażenie i czy specjaliści też to zauważają, że szkoły to trochę przerasta, że często to jest po kilkoro dzieci, kilkanaście dzieci w klasie, jak ten nauczyciel ma to ogarnąć.
Ja to widzę w ten sposób, że szkoły radzą sobie dosłownie tak jak mogą, ale im właśnie brakuje im ciągle narzędzi, brakuje im tych specjalistów, psychologów, pedagogów specjalistycznych, tak? Więc to jest ogrom tego wszystkiego, czego nie mam, tych narzędzi, tak? Którymi
Szkoła też nie wyręczy rodzica, no musi popłynąć ten sygnał do rodziców, jasny, prawda?
nie ma możliwości. Musi być współpraca, żeby była naprawdę, żeby pomóc dziecku, musi być współpraca między szkołą, między rodzicem, między rodzicą, rodziną bliską tego dziecka. Bez tego nie da rady. Nie może być czegoś takiego, że oczywiście to jest ogromny stres, kiedy dziecko ma jakieś dysfunkcje, kiedy choruje, natomiast trzeba wyjść z tą serdecznością, empatią i chęcią współpracy, no bo przecież najważniejsze jest dobro naszego dziecka.
Ale też nie zamiatać tego tematu pod dywan, no bo u nas coś się dzieje, nie przyznawajmy się, nie? Nie, jakby nie wychodźmy z tym na światło dzienne. To chyba się zmienia, in plus.
Też mam takie wrażenie, że od takich 3 lat Gorzów przestał ukrywać się, tak? Że z nami się nic nie dzieje. Zaczęliśmy mówić o tym coraz głośniej.
No stąd te kolejki do Centrum Zdrowia Psychicznego, może nie kolejki, ale zgłaszają się, no niestety, zgłaszają się rodzice osób młodych z tymi właśnie swoimi podopiecznymi przyjeżdżają, prawda?
Kolejki przyjeżdżają cały czas, szukają wsparcia. Telefon do fundacji też dzwoni cały czas, naprawdę, coraz częściej. I tego wsparcia widać, że potrzeba coraz, coraz to więcej. Natomiast my nawet w fundacji zaznaczamy taką jedną ważną rzecz, że my możemy pomóc pod warunkiem, że ta pomoc jest dla dziecka i dla rodziców. Nie tylko dla dziecka, bo to dziecko jak zacznie się zmieniać, zacznie pracować ze sobą, nad sobą, rozwijać się, to nie może wrócić do tego samego środowiska. To środowisko musi się jednocześnie zmienić. A poza tym Wiesz, jest tak, że jak, i to każdy rodzic przyzna, kiedy słyszy, że jego dziecko chce się zabić, ma dość życia, czy się okalecza, jak ten rodzic ma sobie sam z tym poradzić? Nie jest w stanie zdrowo sobie z tym samodzielnie poradzić. On musi iść do specjalisty na parę chociaż spotkań, pogadać, dostać wsparcie.
Czyli to wsparcie dotyczy całej rodziny. To znaczy cała rodzina musi być gotowa na to, żeby podjąć w ogóle ten krok w kierunku rozmów i pracy.
Oczywiście. Na zmianę. Dokładnie tak.
To jeszcze powtórzmy, kiedy konferencja i czy to jest wstęp otwarty i kto może przyjść?
Konferencja odbędzie się 13 listopada w środę o godzinie 14 i potrwa do godziny 18 w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece imienia Zbigniewa Herberta Tuna Sikorskiego. Każdy może przyjść, wstęp jest bezpłatny i nie ma żadnej rejestracji. Zapraszam serdecznie, bo prelegenci są wyjątkowi, temat jest bardzo ważny i wiem, że potrzeba z Waszej strony jest ogromna, żeby tutaj być.
Do czego serdecznie zapraszamy, czyli nie ma wstępnych zapisów, można przyjść, posłuchać, ale zapraszamy też do kontaktu z Centrum Zdrowia Psychicznego, do kontaktu z placówkami zajmującymi się wsparciem psychologicznym dzieci i młodzieży, bo ta siatka jest coraz szersza.
Jest.
Jest coraz szersza i trzeba z tego korzystać. Marta Krupa, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszamy Państwa serdecznie i do zobaczenia.
Do zobaczenia.